Dzień dobry. Znalazłem kolejne piękne auto dla Mirka handlarza. Na pewno by był zachwycony. Niewiele pracy trzeba w tym samochodzie. Z ogółu wygląda jak idealne. Na pewno klientowi by mówił, że mało używane, prawie nówka. Trochę tam wyklepał, ale co tam, nie? Także każdemu uczciwemu handlarzowi dam namiar na przepiękne auto, które aż się prosi, żeby zawieźć do Polski. Jest kawałek, ale co tam z Portugalii? Klientowi niech się wciśnie, że Portugalczyk płakał, jak sprzedawał. Pozdrawiam serdecznie i pamiętaj, nie bądź uj, subskrybuj.